Witam Was bardzo serdecznie. W dzisiejszym filmie chciałam Wam opowiedzieć o włóczkach, które ostatnio dojechały do mojego sklepu internetowego, a mogliście część z nich zobaczyć w ostatnim moim filmie, w takim vlogu, gdzie akurat otrzymałam dostawy tych włóczek i obiecałam, że bliżej Wam o tych włóczkach opowiem. Także dzisiaj nagrywam ten film, ale jeszcze zanim przejdę do, do omawiania tych włóczek, to chciałam Wam bardzo podziękować za taki wspaniały odbiór tego mojego vloga. Po nagraniu miałam takie mieszane uczucia, czy, czy mam ten filmik zamieszczać, czy nie. Jest to taki dla mnie obcy format, nie nagrywam vlogów, może to był mój drugi tego typu film i nie byłam pewna, jak przyjmiecie, no ale sobie pomyślałam, że no skoro już nagrałam, to opublikuję ten film, a Wy ocenicie, czy chcecie oglądać takie filmy, czy nie. Bardzo duże zainteresowanie wzbudził u Was ten szaliczek z ażurowym brzegiem, co mnie bardzo cieszy. I prosiliście, żeby nagrać filmik taki instruktażowy, tutorial, jak zrobić taki, te, tego typu szalik. No i tak jak mówiłam poprzednio, że nie planujesz zrobić czwartego, czwartego szaliczka, ale jeśli chcecie, a chcecie, bo, bo pisaliście w komentarzach, to postaram się nagrać filmik, w którym pokażę, jak zaczynać taki szalik, na czym polega konstrukcja tego szalika i spiszę rytm dodawania oczek do tego baktusa, no i sposób nabierania oczek na ten ażur, jak, roz, jak rozmieścić te motywy ażuru i na tej podstawie na pewno już będziecie w stanie zrobić swój własny szalik. Jeszcze chciałam powiedzieć, żebyście zaglądali do opisu pod filmami. Tam zawsze zamieszczam takie ważne, moim zdaniem, informacje, linki. Także jeśli spodobają się Wam jakieś włóczki, które dzisiaj pokazuję, to zapraszam Was do opisu pod, pod filmem. Tam znajdziecie linki, to będzie dla Was ułatwieniem w znalezieniu interesujących Was włóczek. A teraz przechodzę już do prezentacji włóczek. Zacznę od włóczek Summer Dream. Są to włóczki marki YarnArt. Moteczki są stugramowe.
I w składzie jest trzydzieści procent wiskozy i siedemdziesiąt procent bawełny. Dość mocno są te moteczki zwinięte, także wydają się być małe, ale y, zawartość jest stugramowa. No i też dodatkowo bawełna i wiskoza y, mają swoją wagę, więc dlatego można się pomylić i pomyśleć, że są to moteczki pięćdziesięciogramowe. Tutaj w stu gramach jest trzysta pięćdziesiąt metrów. I jeszcze zobaczcie sobie tutaj etykietkę. Producent podaje nam tutaj propozycję drutów trzy i pół milimetra i szydełko trzy milimetry, a zużycie włóczki to będzie około pięćset gramów na sweter z długim rękawem i zwykle producenci podają rozmiar taki średni M. Włóczka, wszystkie te włóczki Summer Dream są takie wielobarwne i bawełna jest opleciona, nie wiem tu, czy tutaj się da to zobaczyć, bawełna jest opleciona wiskozą, która delikatnie połyskuje. Ma taki delikatny, delikatny połysk. W motku może bardziej to będzie widać. Jest na druty trzy i pół, troszkę cienkie, ale na letnie dzianiny nadaje się w sam raz. Można robić zarówno dla osób dorosłych, jak i dla dzieci, ze względu na ten skład. Kolory są piękne, takie soczyste, wyraziste, sam raz na lato. Tutaj mam kolor czterdzieści trzy zero jeden. Tu jest mieszanka takiego rudego, ym, zielonego, żółtego, jeansowego i ta włóczka pięknie połyskuje. Kolejny kolor, tutaj odcienie niebieskiego, różowego i takiego miętowego, czterdzieści trzy zero dwa. I tutaj w tym kolorze widać tą wiskozę na tej przędzy.
Trzeci kolor już jest taki słoneczny, koralowy, taki łososiowy czy brzoskwiniowy, żółty. W środku mamy też niebieski. Te motki różnią się między sobą wyglądem, tak jak zwykle w tych takich włóczkach cieniowanych, wielobarwnych. Tutaj w środku mamy taki brudny niebieski i jeszcze szary dodatkowo. Czwarty kolor ma numer czterdzieści trzy zero cztery i tutaj mamy granatowy, niebieski, miętowy. Tutaj chyba jest mniej tych kolorów zmieszanych, mniejsza różnorodność. Tu jeszcze taki jest w środku turkusowy. Także ten, ten kolor będzie taki łagodniejszy, spokojniejszy. Następny, piąty kolor to jest czterdzieści trzy zero dziewięć i tutaj piękny zielony, taki wyrazisty, blada mięta, różowy, blady żółty. Także też bardzo ciekawa propozycja. I tutaj jest kolor czterdzieści trzy dwanaście. No, takie jasne odcienie żółtego, miętowego i trochę szarego jest. Jasno-szarego, czy takiego bladego błękitu. I teraz tutaj widać dokładnie, jak połyskuje ta wiskoza. Zrobiłam próbkę z tego koloru czterdzieści trzy zero dziewięć. Wzięłam druty, tak jak tutaj producent nam proponuje, trzy i pół milimetra. I powstało coś takiego. Obawiałam się, że ta włóczka będzie się układać w takie regularne paseczki, ale w takiej próbce małej całkiem fajnie wygląda. Chyba tutaj nie weszły mi wszystkie kolory, ale nie jestem pewna tego. Wiadomo, że w większych dzianinach, w swetrach też te kolory będą się inaczej układały. Także w zależności też od rozmiaru swetra, czy to będzie coś robione dla dziecka, czy dla dorosłej osoby, też to może się inaczej mogą się układać kolory w dzianinie. Ta próbka została wyprana. Po praniu stała się taka bardziej miękka i jest dość taka elastyczna.
I w jedną i drugą stronę pracuje. Także dobrze się nadaje właśnie na takie letnie dzianiny. Nie jest sztywna, stojąca, tylko ma, ma właśnie taką, pracuje na bluzeczki z krótkim rękawkiem, z długim rękawkiem, jak nam będzie się chciało. Jedna z moich klientek, pani Grażyna, która już wypróbowała tą włóczkę, przysłała mi zdjęcie i okazuje się, że w swetrze robionym od góry jednak włóczka układa się w paseczki.
Muszę Wam powiedzieć jeszcze jedną rzecz, którą wypraktykowałam w czasie robienia tej próbki, że ważne jest, jakie weźmiemy do robienia druty, w sensie czubków. Ja najpierw zaczęłam robić drutami Zing i nie robiło mi się zbyt dobrze. Były te czubki w drutach Zing trochę za ostre jak do tej włóczki, chociaż wydaje mi się, że, że one są takie w sam raz i pasujące do większości włóczek, ale tutaj ciężko mi się robiło. Może też zależy od sposobu robienia. Trzeba sobie wypróbować. A później przeszłam na druty te Unicorn Adi i one już mają takie dość tępe czubki. W niektórych włóczkach wręcz przeszkadzają te tępe czubki, ale są włóczki takie, które się łatwo rozdzielają, do których te druty są idealne. Zobaczcie, mają takie zaokrąglone czubki, stożkowate. I tymi drutami mi się bardzo dobrze robiło. Takimi drutami, które mają jeszcze tak, też podobne czubki jak Unicorn, są też druty od Adi, Adi Premium. I one są też takie stożkowato zakończone, nie są szpiczaste. Dobre są też dla osób, które robiąc popychają drut palcem, także nie będą sobie kaleczyć palców. Te Unicorn i te właśnie Adi są idealne. Jeśli podobają się Wam te włóczki, to bardzo polecam właśnie na letnie dzianiny, nawet na takie wiosenne. Chociaż takie dzianiny moim zdaniem można nosić przez cały rok. Przecież zakładamy na wierzch płaszcze, także jak najbardziej można sobie zrobić i korzystać przez cały rok. Można też zrobić taki lekki kardigan. Wydaje mi się, że tutaj żadnych wzorów ażurowych nie, nie trzeba robić. Takie jest moje zdanie. Sam ten, te zmiany kolorów są takie dekoracyjne, że nie potrzeba tutaj więcej żadnych zdobień.
Taka jest moja opinia. Mówiłam Wam o różnicach w wyglądzie motków i tutaj mam taki przykład. Te dwa moteczki mają ten sam numer koloru. Tu jest czterdzieści trzy zero siedem i tu jest czterdzieści trzy zero siedem. I na pierwszy rzut oka można pomyśleć, że to są zupełnie inne kolory. Ale to są te same kolory, tylko włóczka jest y, od innego koloru. Y, zaczyna, zaczynało się nawijanie, więc dlatego te moteczki się między sobą na pozór różnią. Także jeśli dostaniecie <laughs> takie różniące się moteczki, to nie denerwujcie się. Dostaliście to, co potrzeba. Kolejną nowością od marki YarnArt jest włóczka Symphony Dream. Takie wielobarwne, kolorowe, wiosenno-letnie włóczki. W zeszłym roku pojawiła się włóczka Symphony w jednobarwnych takich kolorach, chociaż tutaj wiskoza jest połączona z bawełną, wiskoza ma jaśniejsze takie wybarwienie akurat w tym wypadku, także jedyną różnicą, jeśli chodzi o kolorystykę, to jest ten połysk takiej wiskozy w tej przędzy. I te moteczki są pięćdziesięciogramowe, takie malutkie, a te są stugramowe. I te dwie włóczki można ze sobą łączyć, mają ten sam skład. Jeśli chodzi o metraż, to też tak samo, tutaj w pięćdziesięciu gramach jest sto dwadzieścia pięć metrów, a tutaj w stu gramach jest dwieście pięćdziesiąt metrów. I takie zwinęli tutaj w takie roleczki tą włóczkę. Skład jest osiemdziesiąt procent bawełny, dwadzieścia procent wiskozy. Tak jak mówiłam, w stu gramach dwieście pięćdziesiąt metrów. Producent rekomenduje druty cztery milimetry, szydełko cztery milimetry i na sweterek, zużycie na sweterek w rozmiarze średnim około czterystu gramów. Tutaj jeszcze można robić z tego szaliczki długości dziewięćdziesiąt centymetrów, około dwieście gramów, ale nie podano szerokości, więc to jest tylko bardzo tak orientacyjnie. No i tutaj zalecane jest pranie ręczne. Nie można prasować, suszyć na płasko trzeba.
Jest tutaj tyle kolorów, ile widzicie. Zamówiłam jeszcze inne kolory, także czekam na dostawę. Będą uzupełnione w sklepie, jak tylko się pojawią. I ja je od razu wstawię do sklepu, żebyście mogli sobie je zobaczyć. Tutaj mam, może jeszcze powiem o samej tej mm, przędzy. Może powiem na podstawie tej Symfonii. Co prawda ja nagrałam filmik o tej włóczce Symfonii, taki dość wyczerpujący. To będzie to samo, co ta Symphony Dream, także jeśli Wam się spodobała włóczka, to polecam Wam obejrzeć, obejrzeć tamten filmik o tych Symfonii i wtedy ja podlinkuję Wam, także będziecie mogli znaleźć. I zobaczcie, to jest taka przędza sznureczkowa. Przędza taka sznureczkowa, to jest sznureczek składający się z takich sekcji bawełny, matowej bawełny i połyskującej wiskozy. I tutaj mamy takie przejście, na tych jednokolorowych bardziej to będzie widoczne. Yy, tutaj się kończy ta część bawełniana i zaczyna się część wiskozowa. I ta część, ta włóczka jest tak jakby niejednolita w swojej grubości. Ma swoje takie cieńsze i grubsze miejsca. Ta część wiskozowa oczywiście jest taka bardziej śliska. Część bawełniana jest taka bardziej tępa, matowa. I to jest cały urok tych włóczek, połączenie właśnie tych dwóch włókien. No i ta, ta różnica w tych grubościach. Jeśli obejrzycie tam ten mój film o włóczce, o włóczkach Symfonii, to ja tam też pokazywałam sweterek, który zrobiłam z tej włóczki. A za chwilę pokażę Wam też próbki. Tylko może jeszcze powiem numery kolorów, gdyby któryś Wam się spodobał, łatwiej będzie znaleźć. Tutaj jest taki żółty, morelowy, fioletowy, niebieski. Takie ładne połączenia na letnie, na letnie bluzeczki. trzydzieści jeden siedemnaście tu jest kolor. Kolejny taki już ciemniejsze brązy. To jest taki miodowy, beże. No i pięknie połyskująca ta część wiskozowa. Ten ciemny taki brąz wiskozowy. Na pewno pięknie się będzie układać w dzianinie. I tutaj jest kolor trzydzieści jeden zero dwa.
Kolejny taki już bardzo spokojny, taki ciemny, szary jest na tej wiskozie. A na bawełnie też szary, ale troszeczkę jaśniejszym odcieniu. I, i tutaj jest dołączony jasny szary i taki bardzo blady szary. To nie jest biały. Nie wiem, jak jest w środku, ale tak to, co widzę z zewnątrz, to właśnie tak to wygląda. trzydzieści jeden osiemnaście. Tutaj mamy takie bardzo wesołe, żywe, nasycone kolory. Zielony, seledynowy, szary, fioletowy, różowy. Numer koloru trzydzieści jeden zero pięć. Kolejny odcień to tutaj jest seledyn, kaki, szary, srebrny, bo na wiskozie tak połyskuje jak srebro. I tutaj mamy kolor trzydzieści jeden dwanaście. Kolejny bardzo żywe kolory, pomarańczowy, taki nasycony żółty, bledszy żółty, miętowy i taki niebieski. To jest odcień trzydzieści jeden zero trzy. Tutaj są bardziej takie stonowane, spokojne kolory. Różowy, niebieski, żółty, szary, miętowy. trzydzieści jeden zero osiem. Tutaj jest taki brzoskwiniowy, morelowy, złoty, miodowy. Też takie spokojniejsze, nie rzucające się zbyt mocno w oczy kolory. I numer trzydzieści jeden zero cztery. I ostatni. Tutaj mamy połączenie brązu, takiego koloru złotego, z niebieskim, błękitnym.
Tu jest taki zielonkawy troszkę, ten w kamerze troszkę nie, nie, nie pokazuje ten koloru, rzeczywiście w kamerze wygląda jak beżowy, ale on jest taki bardziej zielony wpadający. Numer kolorku trzydzieści jeden zero jeden. I póki co to są wszystkie kolory, które są dostępne w sklepie. Teraz pokażę Wam próbkę moją, e, zrobioną z tego koloru. trzydzieści jeden zero osiem. I mm, na czwórkach tutaj producent rekomenduje robienie. Ja zaczęłam robić na czwórkach, ale jakoś nie spodobała mi się ta dzianina. Z tej Symfonii robiłam na drutach pięć milimetrów swój sweterek. Także tak akurat u mnie w tej jednobarwnej najlepiej wyglądała dzianina. Potem przeszłam na druty cztery i pół. Także tu jeśli chodzi o grubość drutów, to musicie sobie sami dopasować. Ja robiąc w okrążeniach bardziej zaciskam oczka, więc u mnie ta piątka to nie jest nic szokującego, bo gdybym miała robić taki zszywany sweter, to na pewno bym robiła czwórką, no cztery i pół prawdopodobnie bym robiła. Bo tak jak tutaj, to jest dość u mnie luźno. Tu na dole jest tak bardziej zbite, a na górze to już tak w sumie mogłoby być te cztery i pół. I tutaj też te kolory nie układają się w takie równe, systematyczne paseczki. Troszeczkę czasami są takie sekcje krótsze, czasami długie. Też w różnej wielkości dzianin będzie to wyglądać inaczej. Tutaj kolor szary się nie zmieścił w próbce, starczył mi na, na zakończenie, na zamknięcie oczek, a tutaj jest on we włóczce widoczny. Także oprócz tych takich żółto-niebieskich, różowych jeszcze będą sekcje szare. Także ja będę na pewno robiła sweterek czy tam bluzeczkę z tego koloru, no bo już zaczęłam motek, więc już skończę ten motek, żeby nie zostawały mi takie tak dużo włóczki. Tak wykorzystam sobie do zrobienia jakiegoś sweterka. A jeszcze pokażę Wam, mam próbkę robioną z tej włóczki jednokolorowej Symfonii.
No i też tutaj widać te takie, i to było robione na czwórkach. To było robione na czwórkach i tak mi się wydaje, że to jest za, za gęsto. No przynajmniej ja mam takie odczucie. Nie wiem, musicie sobie sami wypróbować. I te takie sekcje, w których są, jest wiskoza, one są takie przeźroczyste. Także na, w dzianinie one naprawdę fajnie wyglądają. Ta włóczka tworzy takie naprawdę wyjątkowe dzianiny, rzadko spotykane. Także jestem bardzo za, zadowolona z tej marki YarnArt. Bardzo ładne włóczki ostatnio produkują. Także warto wypróbować sobie ich nowości. Tym bardziej, że już wiosna się zaczęła, wkrótce lato. Także jeszcze mamy czas, można sobie podziergać. A tutaj grubsze druty, piątki albo cztery i pół i bardzo szybko można zrobić jakiś sweterek czy bluzeczkę. W poprzednim filmie pokazywałam Wam także dostawę nowych włóczek w moim sklepie Elegant Mohair. I tamte kolorki już nie będę drugi raz pokazywała. Jeśli chcecie, to możecie się wrócić do poprzedniego filmu i sobie zobaczyć. A tutaj mam pięć nowych kolorów, które dzisiaj właśnie przyjechały z hurtowni. Ta włóczka to jest mar- od, od marki Schachenmayr. W składzie ma pięćdziesiąt procent moheru i pięćdziesiąt procent nylonu. Ma także certyfikat Oeko-Tex Standard sto. dwadzieścia pięć gramów, dwieście piętnaście metrów, druty i szydełko trzy do czterech milimetrów. Także jak pewnie wiecie, włóczki moherowe można robić samodzielnie, a można je też łączyć z innymi włóczkami. To, co charakteryzuje włóczki właśnie te Elegant Mohair, to takie piękne, nasycone kolory, które czasem trudno dostać z innych marek, a tutaj są naprawdę one y, wspaniałe. Ten pierwszy kolor, który, który tutaj mam, to jest trzy zero pięćdziesiąt dwa. To jest taki niebieski, łagodny, spokojny. Tutaj może w kamerze wygląda taki bardziej szary, ale jest przepiękny, taki niebieski, łagodny niebieski. Bardzo miękkie. Włosek też jest dość taki pokaźny. To na pewno w połączeniu z inną włóczką też będzie pięknie wyglądał. Kolejny kolor trzy zero sześćdziesiąt osiem i tu już jest taki piękny, nasycony niebieski. Bardzo nasycony, cudowny.
sześćdziesiąt osiem kolor. Bardzo miękkie są te włóczki. Jeszcze ja ich nie wypróbowywałam. Jeśli mieliście z nimi do czynienia, to napiszcie, czy mocno gryzą. Tutaj jest kolor turkusowy. Numer koloru trzy zero sześćdziesiąt siedem. Też bardzo ładny. I tutaj spokojniejszy szary, jasny szary. Numer koloru trzy zero dziewięćdziesiąt. Ciekawa propozycja od Schachenmayr. I beżyk, bardzo ładny taki ciepły beż. cztery zera i czwóreczka na końcu, numer koloru. Także godne do wypróbowania. Są też moherki, co prawda już pora roku nie jest wkrótce, nie będzie <laughs> sprzyjająca do robienia moherkiem, ale jeszcze, jeszcze można. Jeszcze można robić. Póki nie ma upałów, to można sobie jeszcze coś wydziergać.
I to już koniec prezentacji włóczek. Mam nadzieję, że coś wpadło Wam w oko. Ja na pewno dwie włóczki wypróbuję. Wszystko to na pewno będziecie mogli zobaczyć też w filmikach. Jeśli coś zrobię, to postaram się no to Wam pokazać. Od dłuższego czasu planuję, żeby pokazać Wam moją kolekcję letnich bluzeczek. Także mam nadzieję, że w końcu nagram ten film. Pomysłów mam wiele. Wy mi podsuwacie ciągle nowe. Także mam co nagrywać, tylko właśnie trzeba czasu i mobilizacji. W tym okresie wiosenno-letnim jestem taka bardziej energiczna i chętna do działania. Zresztą sprzyja temu pogoda, słońce i jest widno dłużej. Także większe chęci są do nagrywania, także spodziewajcie się więcej filmów w tym nadchodzącym sezonie wiosenno-letnim. I mam nadzieję, że będziecie razem ze mną tutaj na tym kanale, że będziecie ten kanał subskrybować i czekać na moje filmy. Na pewno też będą filmy instruktażowe, także serdecznie Was zapraszam do obserwowania i będzie mi miło spotkać się z Wami w kolejnym filmie. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i jeszcze na sam koniec chciałam powiedzieć, że film opublikuję prawdopodobnie w niedzielę wielkanocną, więc chciałam Wam złożyć życzenia pięknych, pogodnych, słonecznych i rodzinnych świąt wielkanocnych i wspaniale spędzonego czasu z rodziną i na łonie przyrody, jeśli macie taką możliwość i ochotę. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia w kolejnych filmach.